Kurna, a ja tankowałem na BP. Ci, którzy wiedzą, to w 21 skakałem na bungee. Jak już skoczyłem, to tak pomyślałem sobie, kurde, to było dla mnie za nisko.
Teraz sprawdzimy Olgierda na rollercoasterach.
No, mój pierwszy raz. Czy się stresuję? Może minimalnie.
Pół godziny do RMF.
Przed bungee zresztą miałem to samo. No, pierwszego razu nie będzie niestety, bo się okazało, że niestety ja mam mocowanie, ja miałem aktualnie mocowanie na głowę, na kamerkę.
Może być tylko na klatę pan.
Tak, właśnie, niestety może być tylko na klatę i zatwierdzone przez ochronę. Mam mocowanie na klatę i zaraz to założę, no ale
Zobacz, można zdjęcia przeglądać.
Ja nie chcę.
to nas nie ma.
Ale można przewijać.
Ja nie chcę.
O tutaj. Zobacz.
No i
Jesteś.
<laughs> widać, że to nie dla mnie.
Muszę po prostu. Muszę to kupić.
Widać, że to nie dla mnie, okej?
Jeśli chodzi o pierwszy raz, to przyznam się szczerze, że nie spodziewałem takich emocji, to ja się nie spodziewałem.
Weź pokaż co ma.
No widać, że Zuzia umiera, okej?
Zuzia, za jakie grzechy. Dobra, chodźcie.
Przed nami generalnie siedział chłopiec taki mniej więcej w wieku podstawówki. My się darliśmy, on taki spokojny siedział, wyszliśmy.
Czego patrzył?
Tak, wyszliśmy i on dosłownie patrzył się na mnie z takim wzrokiem, takie...
What the hell?
Jeśli to ogląda, to pozdrawiam, chociaż osobiście bym preferował, żeby ten materiał oglądały osoby pełnoletnie.
O, a myślisz. Piękna sprawa. I zdjęcia od razu robię.
Galeria śmiałków, którzy nie przetrwali. Proszę Państwa, <laughs> będzie ekstremalnie.
A ci się ręczy telefon mi już też. Ale wygodne fotele są. Po bokach. O kurwa! Alleluja! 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 Ale jazda! Zajebiście! Wow! Ale sztos!
Że co, to już?
Wchodzimy już w absolutne top 3, bo teraz idziemy na...
Abyssusa, moi drodzy. Mój ulubiony coaster, szczerze mówiąc. Mimo że Hyperion jest wyższy, szybszy, Zadra jest no w ogóle kozak, ale Abyssus jest moim ulubionym.
Na Hyperiona też pójdziemy, na samym przodzie, prawda, Kuba?
Top, top. Na Hyperiona sam przedzie to się zastanowię, ale to na pewno sam przód może być.
Jak słyszeliście, zgodził się.
Tak, tak było. A, przecież tak z przodu to jeszcze nie byłem dawno. Ja pierdolę! Kurwa! Boże, ty kurwy jebana! Ale tak! O! O kurwa! Ale faza! Kozak, chuj! O!
To jest generalnie troszeczkę śmieszne, bo na początku na rollercoasterze dla dzieci darłem się jak mała dziewczynka, a jak byliśmy na tym, jak to się nazywało, Kuba? Na Abyssusie byliśmy, to dosłownie ja siedziałem sobie z założonymi rękami i poker face, ale ładne rejsy.
Sun is lighting up your face. We stayed up all night and listened to the rain. Like music kept on playing like a drum. With you in my arms, I'm the lucky one. And I wanna spend the day making love a thousand ways and more to show, baby.
Niestety ze względów czasowych nie poszliśmy na Hyperiona, ale za to, jako że Majan był najbliżej, a też jest kolejką ekstremalną, jak widać w tle, to przynajmniej na sam koniec mieliśmy jakąś wisienkę na torcie. Zostało nam jakieś 15 minut, więc zobaczymy, może jeszcze na coś uda się pójść. Ale mówię, miejsce jest tak świetne, że Hyperion na pewno jeszcze zostanie zaliczony. Na pewno jeszcze tu wrócę.
W ciągu całego roku w pogoni za pieniędzmi przychodzi taki moment, kiedy czujesz, że musisz po prostu od wszystkiego odpocząć i jeśli mamy w tej kwestii coś powiedzieć, to wyjedźcie gdzieś, naprawdę. Nie spędzajcie całego urlopu siedząc przy komputerze i grając w gry. Takie odświeżenie umysłu naprawdę dużo sprawi, że dużo lepiej, skuteczniej wypoczniecie. Naprawdę.
Chodźcie tam, gdzie mieliśmy kolejkę.
Teraz musimy szybko wracać do domu, bo rano wstaję, odbieramy się z dworca i lecimy na wesele mojej przyjaciółki. Słuchajcie, autentycznie nie mogę uwierzyć w to, co zrobiłem, nie? Rysu za jakieś 10 minut wychodzi z pociągu, a ja kuźwa <laughs> zapomniałem telefonu. Ech. Wyobrażacie sobie? W dzisiejszych czasach. Rysu już z nami, lecimy już na chatę się szykować. Poznaj Stefana. Dobra, głowa ogolona, barber zaliczony, pendrive naszykowany. My się z Natalią już trochę czasu znamy, nagrań też sporo miałem, więc akurat tak pomyślałem sobie, że na wesele taka sklejka z tych wszystkich filmów byłaby całkiem spoko prezentem, tak też zrobiłem. Proszę Państwa, oficjalnie niebo nam się wzruszyło. Za pociągiem czy przed pociągiem w lewo? Bo jest możliwość. To się zdecyduj w miarę szybko.
We stayed up all night and listened to the rain.
Wracamy i znowu nam się niebo rozpłakało. Po dzisiejszym dniu mogę wywnioskować jedno. Ja się kurde muszę nauczyć tańczyć.
Musisz.
Muszę.